Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony PLMeincraftPL, to Pingwin Mod, który doda do naszej gry kilka e, pingwinów, no, e, które swoje właściwości mają, a te zaraz wam przedstawię. Zatem e, zacznijmy może od najprostszej rzeczy, czyli jak zwykłego pingwina skraftować, który jest, e, no cóż, mobem biernym. Jedyne co może robić, to chodzić w kierunku, e, w którym go wcześniej postawiliśmy. Zatem jego receptura e, craftingu wygląda następująco. Jest to sześć obsydianów, jak i trzy bloki śniegu. Trzeba również pamiętać, że pingwiny nie, nie cierpią zarówno lawy, jak i wody, bo przy kontakcie z jednym, jak i z drugim płynem, no od razu giną. Zatem zajrzyjmy do skrzyni i zobaczmy, jakie jeszcze to pingwiny mamy. Więc to jest ta podstawa, która pozwoli nam stworzyć zwykłego pingwina. Następnie kolejnym z pingwinów jest Basher Pingu. No, po dodaniu złotego jabłka i zwykłego pingwina otrzymujemy takiego e, oto pingwinka, który e, będzie się kopał na odległość dwustu pięćdziesięciu e, kratek przez bloki o wysokości, no jak widzicie, e, dwóch kratek. Wszystko ładnie wykopie, pójdzie dalej. Oczywiście to, co e, ten pingwinek wykopał, możemy zebrać. Także to jest jeden z pingwinów, którego wam już przedstawiłem. Odstawmy go na bok do skrzynki, no i zajmijmy się kolejnym, e, jakim jest Miner Pingwin. Po dodaniu zwykłego żelaznego kilofu do zwykłego pingwina otrzymujemy pingwina kopiącego, na który cóż, odwali za nas czarną robotę, potrafi wykopać diamenty, złoto, jak i obsydian, no i ponadto kopie zwykły tunel do samego bedrocka. Oczywiście wszystkie wykopane przedmioty możemy em, po tym pingwinku zebrać. Także odłóżmy go ponownie na bok. Kolejnym z nich jest Digger Pingu, który będzie kopał dół w nieco inny sposób. Czyli ponownie zwykły pingwin i Pneumatic Drill, który kraftujemy oto w taki sposób. Receptura, no myślę, że nie aż tak kosztowna i pingwin może być naprawdę przydatny, ponieważ kopie dół. <laughs> Ale oto w taki sposób, bardzo fajna animacja temu towarzyszy, zobaczcie. Tak śmiesznie łapkami sobie tutaj macha. No i kopie. Ponownie wykopane przedmioty w tym przypadku możemy zebrać. Co jeszcze fajniejsze, zobaczcie, wyrzucony pingwinek ma cały czas tą niesamowitą animację, to także wielki plus e, dla autora moda za te, mm, za te ciekawe animacje. Następnie jest Bridger e, Pingu, na który stawia e, mosty. Oczywiście możemy podmienić e, tutaj, dać inne schodki w połączeniu ze zwykłym pingwinem, no i będzie na przykład, nie wiem, e, schody z kobla, taki oto pingwin stawiał. Także on buduje most a właściwie schody, no, które my później możemy jakoś wykończyć. Poniekąd jest to jakaś oszczędność schodków, czyli jak ktoś woli tak tego pingwina używać, żeby tylko sobie wyprodukować schodki, no to e, proszę bardzo. No i ostatni z pingwinek, z pingwinków jest to najciekawszy z, z nich, jest to Bomber Pingu, kraftowany ze zwykłego pingwinka przy użyciu T N T. No i to jest prawdziwa moc, słuchajcie, ponieważ taki pingwin naprawdę potrafi zrobić duże szkody. Zresztą sami zobaczcie, wypuścimy go, no i po pięciu sekundach on zrobi małe boom. Oczywiście odbija się od ściany. No i cóż, <laughs> rzeczywiście o wiele mocniejszy taki pingwinek jest od T N T, czyli gdybym go nasłał na, na zwykłą wioskę N P C-ów, co zaraz sobie przetestujemy. O, wpadł do wody. Mm, ale zobaczmy, jak tutaj w centrum, e, jakie szkody wywoła taki pingwinek. No naprawdę e, szkody są spore, także no cóż, mocny, mocny wybuch e, może tutaj sprokurować taki oto niewielki pingwinek. Także jak widzicie, cały czas nasz jeden pingwinek solidnie kopie się w dół, ponownie jak ci dwaj, e, którzy dokopali się do samego bedrocka, zresztą to sobie możemy przetestować. Jak widzicie, tu taki pingwinek nie ma co już do roboty, e, także można go no niestety zabić albo pozostawić go na dnie tego dołu. Wszystko ładnie wykopał, czyli modyfikacja naprawdę myślę, że jest yy, przyjemna. Zresztą same pingwinki naprawdę fajnie się prezentują i to może bardziej ze względu na nie z tego moda zacząłbym osobiście korzystać. Także to był Pingwin Mod. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie kciuka w górę, który na pewno mnie e, zadowoli. No i cóż, to tyle. Żegnamy się z pingwinkami, ja również z wami się żegnam. Trzymajcie się, cześć, do usłyszenia.